Was. Dzisiaj zaczynamy live'ika pod tytułem Zabijamy twoja tata. Bo zabijamy naszego...
Nie masz live'a.
Nasze... Jak nie? Czekaj chwilę.
Nie masz... Nie,
No, już leci. Od paru sekund.
nie masz...
Leci.
Nie masz live'a.
Leci. Odśwież sobie.
Ale leci, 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 leci.
Dobra, a więc soreczki, ale zabijamy twoja tata, z którym mam bardzo dobre relacje i pewnie jest no ale cóż, czego się nie robi dla pieniędzy i dla killa. A więc już lecimy z materiałem.
Dobra.
Włączamy pioseneczkę i lecimy. Bo bez piosenki.
Kto może, wejdźcie na YouTube'a z komputera i spamcie tego. Zdjęciami.
Franek wejdzie. A, czekaj, jak on się nazywa na YouTubie?
Małpa sigma myślnik C.
Małpa Sigma, myślnik O2C.
Małpa Sigma, no.
Myślnik, myślnik O2C, tak, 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 tak.
O2C, O2C.
Wbijaj na live'a.
Czekaj, bo tego tu jest tyle tych typów.
Ale ja mam takie sy na zielonym tle.
Dobra, dobra, mam. Dobra, czekajcie, ja się rozłączę i będę robił screeny.
Dobra.
No, ja już mam zdjęcia przyszykowane. Dawaj. Tego, kliknij F3. F3.
Czekaj, już, już, już.
A Kuba nie mógł zrobić streama po prostu?
F3, no.
Ale on będzie gadał z tym, z twoim tatą.
Dobra, no. To...
Nie, nie widać kordów dokładnie na twoim streamie.
Jak? Bo mam za małe?
No.
Kurde, a jakie powiększyć? Bo ja kiedyś sobie zmniejszałem wszystko.
Ale nie, na live'ie nie widać tego.
Jak nie widać?
Ej, to może patrzcie.
Bo zaraz, bo mamy trochę opóźnienie.
Może my zrobimy tak, że po prostu się dołączymy szybko.
Nie. Nie widać tylko Z. Z widać i Y widać. A nie widać X-a.
Pokaż.
Widać X-a.
Ej, bez kitu. To czekaj, to ja sobie to poprawię, poprawię, poprawię.
Na live'ie to popraw.
Tak może być?
Widać X-a.
Ej.
O, jest, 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 jest.
Może być, może być?
Dobrze jest.
Bez kitu.
Tak. Dobrze, że jest lekkie opóźnienie, bo będzie więcej czasu. Dobrze, że jest lekkie opóźnienie, bo będzie...
No, no. Dobra, a więc co? Lecimy, to co, dzwonić do niego?
No, dzwoń. My będziemy wszystko słychać.
Dobra. Dobra, widzowie.
A nic nie mów do widzów. Nic nie mów do widzów.
Widzowie, dzwonimy, dzwonimy. Lecimy. Odbieraj.
Ej, dobra, widzowie, on nie odbiera, nie wiem dlaczego. Ej, dobra, on nie odbiera.
To dupa.
No napisałem do niego, odbierz PLS, to ważne.
Ale czekaj, a Max? Co z Maxem?
Nie wiem.
Co Max robi?
Nie wiem, ale wiem, że przydałoby nam się cała ekipka.
Czekaj, zadzwonię do niego na Discordzie.
Ale do kogo? Do kogo?
Do Maxa, do Ziutka, do Ziutka.
Dobra, dobra. Do Ziutka, no dobra. Dobra, dzwonimy, dzwonimy.
Bo zaraz cię wykastruję.
Dzwonimy do niego, do twojego tata. Widzowie. Lekki stresik, ale co? Dobra, to co, lecimy. Widzowie, nie wiem, czy odbierze. Patrzymy. Czekamy. Ej, twoja tata!
No co?
A mogę się do ciebie tepnąć?
Czemu ty mi to robisz? Czy ty jesteś z tymi imbecylami?
Nie.
Dobra, Kubuś. Boże, czemu każdy... O, dobra, wal się. Dobra. To się tepnij.
Nie, bo teraz mnie zabijesz.
Nie, nie zabiję cię, ja tak nie... Ale... No nie, nie zabiję.
To już ci wierzę, że nie zabijesz.
Nie zranię cię, nie, nic ci nie zrobię. Ciebie nawet nie ma na serwerze.
Tak. Ta, no nie zranisz mnie.
Ale co ja ci mam niby zrobić?
No zabić mnie, mam tylko 10 serc.
A ja mam 30 całego, a na seta 2 i miecz 40%?
No właśnie.
A w sumie no. No ale, bo i tak ty padniesz ode mnie na dwa strzały, więc to się nawet nie opłaca cię zabić. No kurde, otepnij się, ja chcę się bić, kurde, no tepnij.
No nie. Ej, bo on ogląda streama. On streama ogląda. I on o wszystkim wie.
Dobra, dobra.
Chłop, no, właśnie tak mówił, że trzy jestem z tymi.
Nie gadaj. On wiesz.
Nie, on tu jest, on jest na pewno. Chłopie, jak teraz mam dwie osoby na streamie.
Nie.
Ale to Max i Marcin.
No nie wcześniej.
Ale to ja i Marcin.
No patrz.
Ale nie, bo wcześniej, ale wcześniej było cztery osoby.
No właśnie tak, no.
Druga osoba
I to są chyba w ogóle moje najlepsze statystyki.
kolega.
Zasięg.
Słuchajcie, ale nie, posłuchajcie. Druga osoba to jest mój kolega z PS-a.
Ale chłopie, wiesz, że on nas słyszy jakby, bo on ogląda streama.
Weź. No to streama zakończ.
No ale
A nie jest jedna osoba! Pokazuje mi, że jest jedna osoba.
No to jest mój kolega. On teraz ogląda cię z PS-a.
dwie, dwie, dwie.
A to jestem ja.
Dwie osoby.
A to jestem ja.
Dwie osoby są.
No to może być. Tak. Centymetrów to może być. Czekajcie, po prostu niech byle kto się do niego tepnie, tylko żeby ktoś szybko zrobił screen akordów.
No chłopie, to będzie ciężkie.
Ja nie, bo ja nie umiem tak szybko robić screen akordów i mi nie wierzy.
Ale czekaj, ale.
Ej, ale chłopie, on jakby to oglądał i on wie o naszych wszystkich planach.
Ale. Ale. A skąd to wiesz? Twoja tata do mnie dzwoni.
Że wiem po co, wiem po co.
Dobra, odbierz, odbierz, odbierz go, żeby możesz się tepnąć lub nie wiem.
A on dzwoni do Technoblade i tak dalej. No czekaj.
Dobra, ja poczekam.
Dobra.
Ej, no bez kitu, twoja tata dzwoni do Technoblade, Marcin i... Bo widzę.
No, błagam, żeby on się...
Dobra, jedna osoba, nie no.
A czekaj, dobra, niech ktoś się do niego depnie. Albo ja się do niego depnę z multikonta.
Ale chłopie, to nie ma sensu, jak on wie o każdych planach. To czekaj, to ja